Nastroje rojowe uwarunkowane są genetycznie. Jeżeli jest duża ilość genów odpowiedzialna za rojliwość, to naprawdę proszę mi wierzyć, że z jednego ula będzie wychodził jeden rój, drugi, trzeci, piąty. Także przede wszystkim uwarunkowania genetyczne, właściwa rasa pszczół. Poszerzanie gniazda, mówiliśmy to już o tym, na czas, bo pamiętajcie, jeśli przeoczymy, w gnieździe pojawią się już miseczki, to już poszerzanie gniazda pewnie nic nie da, bo to już są rodziny w nastroju i tak na dobrą sprawę rodzina, która wpadnie w nastrój rojowy, bardzo ciężko już później taką rodzinę wyprowadzić z tego nastroju i w sumie jedyne, co Was może uratować, to odkład ze starą matką, żeby po prostu pszczoły tak jakby miały takie poczucie, że ten rój tak jakby wyszedł, bo ani tworzenie odkładów już w niczym nie pomoże z młodymi matkami, ani poszerzanie. Także pamiętajcie, że my musimy wszystkie te zabiegi zrobić, zanim pszczoły wpadną w nastrój rojowy. To poszerzanie odpowiednie węzą i tak dalej. Wentylacja też ma znaczenie, bo nawet jeśli poszerzamy gniazdo, a wentylacja będzie za mała, to również z powodu wzrostu dwutlenku węgla pszczoły mogą się po prostu wyroić. Można też usuwać nadmiar mleczka, bo nastroje rojowe też pojawiają się wówczas, kiedy pszczoły osiągnęły już tą dojrzałość biologiczną, już jest odpowiedni poziom trutni, matka dalej już zaprzestała takiej intensywnej produkcji jajeczek i jest taka sytuacja, że jest za dużo karmicielek. I z nadmiaru tego mleczka również może pojawić się nastrój rojowy i pszczoły zaczną zakładać mateczniki, dlatego że one chętnie tego nadmiaru mleczka po prostu muszą się pozbyć. Więc taką rodzinę jak najbardziej można wykorzystać na rodzinę wychowującą i poddawać larwy po to właśnie, żeby pszczoły oddawały chętnie nadmiar mleczka tym. Tak długo, jak matka mimo wszystko wydziela substancję mateczną, tą feromonową, no to będzie utrzymywała rodzinę tak jakby w rydzach, a po prostu rodzina nie będzie się powiększać, bo nie ma możliwości złożenia tego jajeczka. Jak pszczoły będą się roić. Pamiętajcie o tym, że rójka w zależności od tego, w jakim okresie czasu ona się pojawia, czy jest to zjawisko naturalne, czy odbiegające od normy. Ciche wymiany. To również jest naturalny mechanizm pszczół reagujący na matkę, która się już na przykład zestarzała, która nie produkuje wystarczająco dużej ilości substancji matecznej, która utrzymuje tą harmonię w ulu. Matka, która trutowieje, wspomnieliśmy sobie, że matka trutowa to nie jest to samo, co Niektóre rodziny wymieniają i pozostawiają obie matki czerwiące do wiosny. Jest to wzorzec behawioralny. Jest to cecha charakterystyczna niektórych ras i linii pszczół. Na przykład jest to taka cecha charakterystyczna dla pszczół linii Dobra. Proszę zobaczyć, ja tu najadę teraz kursorem i oznaczę Wam tutaj jedną matkę. Proszę zobaczyć, jest to matka z białym opaliczkiem, dwuletnia, która normalnie jeszcze czerwi, egzystuje i funkcjonuje, a tu obok niej jest druga matka, wychowana właśnie z cichej wymiany. Dlatego takie pszczoły zwykle się nie roją. Dlaczego? Dlatego, że one od wiosny już mają nową, młodą matkę. Zwykle jest tak, i to jest wzorzec behawioralny i nie ma tu żadnej aberracji, bo jest to cecha charakterystyczna niektórych ras, że one tak rzeczywiście na jesień robią, bo zabezpieczają się w ten sposób, bo jest to już matka stara, ale jeszcze wartościowa. I na wszelki wypadek pozostawiają w gnieździe obydwie, bo ta matka może zimy już nie przeżyć, nie przetrwać, albo nie daj Boże, na wiosnę może już nie składać właśnie jaj zapłodnionych, dlatego pszczoły tak się zabezpieczają. I często gęsto widać w ulu na jesień dwie chodzące, nie przeszkadzające sobie, nie rywalizujące ze sobą matki. I często jest nawet tak, że zimują obie i nawet na wiosnę obie podejmują czerwienie.
Co sprzyja nastrojowi rojowemu? Otóż jeżeli pszczoły właśnie przestają mieć miejsce w tym gnieździe, no to jest to logiczne, że będą chciały się podzielić. Zła wentylacja, czyli zbyt dużo dwutlenku węgla, też sprawia wrażenie, że jest za mało miejsca. Więc najpierw, jeżeli widzimy, że tak naprawdę tego miejsca jest jeszcze tyle, ile trzeba, trzeba się zastanowić nad tym, czy ten ul jest dobrze wentylowany. Po prostu otworzyć cały wylotek, zobaczyć, jak tam z otworami wentylacyjnymi, może nawet otworzyć, jeżeli macie osiatkowaną dennicę, to na trochę chociaż otworzyć tą osiatkowaną dennicę. I teraz jeżeli pszczoły nie są zajęte przy zbiorach pożytku, to produkują duże ilości mleczka, no bo nie mają nic innego do roboty, będą karmić wszystkie czerw, no już nie mówiąc o tym, że też przy okazji będą rozwijać się różne choroby, to one też, ponieważ nie są zatrudnione i sobie siedzą w domu, a jest ich bardzo dużo, to będą chciały też niestety zrobić wycieczkę do jakiegoś innego domu.
No przede wszystkim takim podstawowym inhibitorem powstawania nastroju rojowego, tak, czyli temu, co zapobiega, jest wytwarzanie substancji matecznej przez matkę. Starsze matki niż tam 1,5 roku, no, zaczyna spadać ta ilość tej substancji matecznej. Też te cechy genetyczne mają bardzo duże znaczenie, wręcz no, takie kluczowe, tak. No ponadto no, są takie czynniki jak na przykład właśnie za mała objętość ula, tak, zła wentylacja, za duża podaż mleczka pszczelego, no to zapobieganie. Natomiast potem, żeby zwalczyć nastrój rojowy, no to trzeba podjąć jakieś właśnie metody zwalczania nastroju rojowego. No taką w 100% skuteczną metodą to jest odebranie matki